ósmego lipca nastąpiło symboliczne otwarcie dwuipółkilometrowej drogi powiatowej numer trzydzieści jeden sześćdziesiąt dziewięć D Stary Henryków - Wilamowice. Droga ta powstała głównie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, który pokrył prawie w całości koszt inwestycji.
Wiele lat oczekiwana, wiele osób występowało z tą inicjatywą, żeby tą drogę wyremontować. Ja pamiętam jeszcze, jak byłem radnym powiatowym powiatu ząbkowickiego, takie inicjatywy się pojawiały, szczególnie mieszkanka tej miejscowości, pani Teresa Markowska, radna, z taką inicjatywą występowała. Wreszcie, wreszcie się udało dwa lata temu. Ten projekt otrzymał dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, dofinansowanie blisko trzy miliony złotych. No i dzisiaj są efekty. Dzisiaj ta droga została symbolicznie otwarta dla mieszkańców. Z tego, co wiem, bo kilka rozmów przeprowadziłem z mieszkańcami, bardzo są zadowoleni, że udało się tą inwestycję wykonać, a ja tylko chciałem dodać, że pieniądze, które wędrują z rządowych funduszy, wędrują do takich gmin jak gmina Ciepłowody, do takich miejscowości jak Wilamowice i do takich powiatów jak powiat ząbkowicki.
Mieszkańcy bardzo się cieszą, chociaż długo czekali na nią, chociaż też nawet przy remoncie tej drogi, przy robieniu właściwie tej drogi, bo robiona prawie była od podstaw, była troszkę uciążliwa, no bo to wiadomo, przy remontach są takie uciążliwości, ale wszystko żeśmy pokonali, bo warto było dla takiej drogi jak mamy.
My tak naprawdę jeszcze nie do końca dowierzamy, bo pamiętamy tą drogę, którą się przemieszczaliśmy, bardzo dziurawą, bardzo zniszczoną. No dzisiaj to, kolokwialnie mówiąc, rarytas. Także jak najbardziej dla mieszkańców myślę, że zadowalająca inwestycja. Droga inwestycja zostanie na następne naście lat i będzie służyć nam wszystkim.
To na lata już problem tutaj mają załatwiony bezpieczeństwa, komunikacji, ale przede wszystkim takiego rozwojowego podejścia do miejscowości, bo to zmienia zupełnie obraz funkcjonowania samego, ale też i rozwoju takiej miejscowości, co jest istotną rzeczą przy inwestycjach, że można budować nowe, będą pewnie powstawały nowe obiekty, zainteresowanie nieruchomościami będzie większe i, i wartość jakby tego kapitału tej miejscowości zdecydowanie większa.
Warto podkreślić, że remont tej drogi udało się wykonać zarówno w terminie, jak i w przewidzianym budżecie.
W tym roku no, jest to dla wykonawców problem przede wszystkim no, budżetowy przy dynamice zmieniających się cen, żeby realizację, zwłaszcza która jest na przełomie lat właśnie dwa dwadzieścia jeden dwa dwadzieścia dwa, spiąć w budżecie, no i tym samym też w terminie. No, tu przy zaangażowaniu zarówno inwestora, jak i wykonawcy udało się to, czego efektem jest dzisiejsze tutaj spotkanie i otwarcie.